Rozwiąż nierówności. Zacznijmy od podpunktu A. Wypiszmy wzory skróconego mnożenia, z których będziemy korzystali. Będzie to wzór na a minus b do kwadratu, czyli a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Będzie to wzór na a plus b do kwadratu, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b do kwadratu. I tak jak patrzę, przyda się też wzór na a kwadrat minus b kwadrat, to jest a minus b razy a plus b. I tutaj częściej będziemy spotykać tę postać, z której będziemy przechodzili w a kwadrat minus b kwadrat. Do dzieła zacznijmy od podpunktu a. Mamy tak, dwa. Tutaj jest x minus jeden do kwadratu, czyli pierwszy wzór skróconego mnożenia, czyli to będzie x kwadrat minus dwa x plus jeden, zamknąć nawias, odjąć x plus trzy do kwadratu, czyli drugi wzór skróconego mnożenia, czyli będzie x kwadrat plus dwa a b, dwa razy x razy trzy to jest sześć x plus trzy do kwadratu, czyli plus dziewięć, mniejsze równe od x razy x to jest x kwadrat, x razy minus dwa to jest minus dwa x plus jeden. Porządkujemy. Mamy tak. Tutaj przemnażamy, czyli dwa x kwadrat minus cztery x plus dwa, odjąć x kwadrat minus sześć x minus dziewięć mniejsze równe od x kwadrat minus dwa x plus jeden. Tutaj kwadrat zgubiłem. I teraz tak, dwa x kwadrat odjąć x kwadrat i minus też ten x kwadrat. Zobaczmy, od razu mogę zrobić tak, że przerzucę sobie to na lewą stronę. Czyli będziemy mieli dwa x kwadrat minus cztery x plus dwa, odjąć x kwadrat, odjąć sześć x, odjąć dziewięć i to przerzucam na lewą stronę, czyli mamy minus x kwadrat plus dwa x minus jeden. Pamiętaj, że jak przerzucasz na drugą stronę, to zmieniasz znak nierówności na przeciwny. A tu zostaje zero. dwa x kwadrat minus x kwadrat minus x kwadrat to się ze sobą redukuje. Minus cztery x odjąć sześć x to jest minus dziesięć x plus dwa x to jest minus osiem x. dwa odjąć dziewięć to jest minus siedem, odjąć jeden to jest minus osiem, mniejsze równe od zera. I teraz uważaj, ważny moment. Przerzucasz minus osiem na drugą stronę i masz minus osiem x mniejsze równe od ośmiu. Dzielisz stronami przez to, co stoi przy x, czyli dzielisz przez minus osiem i okazuje się, że mamy x większego równego, bo jak dzielimy przez liczbę ujemną albo mnożymy przez liczbę ujemną nierówność, to zmieniamy znak nierówności na przeciwny, czyli następuje tutaj zmiana znaku, z mniejsze równe robi się większe równe, no i osiem podzielić przez minus osiem, czyli x jest większe równe od minus jednego. I to jest rozwiązanie tej nierówności.
Czyli możemy sobie to jeszcze zapisać jako przedział. Czyli zacz na osi, to by byłoby tak. Tu masz minus jeden, elementy większe, równe to wszystkie w prawą stronę. Czyli to jest ten obszar, czyli x należą od minus jednego do plus nieskończoności. Mamy podpunkt A. Tutaj damy podpunkt B. Tu jest drugi wzór skróconego mnożenia, drugi wzór skróconego mnożenia, a tu trzeba przemnożyć. To mamy tak, po kolei x kwadrat plus dwa a b, dwa razy x razy cztery to jest osiem x plus cztery do kwadratu, czyli szesnaście, czyli to zastosowałem, odjąć i tutaj dajmy w nawiasach, żeby się nie pogubiło nic. Mamy x kwadrat plus dwa a b, czyli dwa razy x razy jeden, czyli dwa x plus jeden do kwadratu, czyli jeden. Większe równe od cztery razy x to jest cztery x, cztery razy minus jeden to jest minus cztery. X kwadrat odjąć x kwadrat to się redukuje. osiem x minus dwa x to jest sześć x, szesnaście minus jeden to jest piętnaście, większe równe od cztery x minus cztery. X na lewą stronę, liczby na prawą, czyli sześć x minus cztery x jest większe równe od minus czterech minus piętnaście. sześć x minus cztery x to jest dwa x, większe równe od e, minus dziewiętnastu. Dziel sobie teraz stronami przez dwa. Mamy x większe równe od minus dziewiętnastu drugich, a minus dziewiętnaście drugich to jest minus dziewięć i jedna druga. Tutaj było dzielenie przez liczbę dodatnią, czyli znaku nierówności nie zmieniliśmy. Zaznaczamy sobie na osi. Tutaj masz minus dziewięć i jedną drugą. Większe równe to w prawą stronę, to plus nieskończoności, czyli x należą do przedziału domkniętego od minus dziewięć i jednej drugiej do plus nieskończoności. Przygotujmy sobie miejsce na pozostałe podpunkty. Podpunkt C. Stosujemy wzory skróconego mnożenia, pierwszy wzór i drugi wzór, czyli mamy dwa x kwadrat minus dwa a b, czyli minus dziesięć x plus dwadzieścia pięć, odjąć trzy x kwadrat plus dwa a b, dwa razy x razy dwa, czyli cztery x plus cztery, mniejsze od sześciu minus x kwadrat. I uporządkujmy. Tu mamy dwa x kwadrat, odjąć trzy x kwadrat to jest minus x kwadrat. dwa razy minus dziesięć x to będzie minus dwadzieścia x. Tu mamy minus trzy razy cztery x minus dwanaście x. Minus dwadzieścia x odjąć dwanaście x to jest minus trzydzieści dwa x.
dwa razy piętnaście, dwadzieścia pięć, to piętnaście to jest dwadzieścia pięć, to jest pięćdziesiąt. Odjąć trzy razy cztery minus dwanaście. pięćdziesiąt minus dwanaście to jest trzydzieści osiem, mniejsze od sześć minus x kwadrat. Minus x kwadrat się redukują. Przerzucamy liczby na prawą stronę, mamy minus trzydzieści dwa x mniejsze od sześć odjąć trzydzieści osiem to jest minus trzydzieści dwa. Dzielimy stronami przez to, co stoi przy x, czyli przez minus trzydzieści dwa i otrzymujemy x. Zmiana znaku na przeciwny, bo dzielimy przez ujemną liczbę, to jest minus trzydzieści dwa przez minus trzydzieści dwa. Minus się redukują, znoszą, czyli x większe od jedynki. W podpunkcie C x są większe od jedynki, czyli napiszemy, że x należą od jednego do plus nieskończoności. Podpunkt D. Tutaj mamy znowu pierwszy wzór skróconego mnożenia, trzeci, no i to trzeba przemnożyć przez nawias. Lecimy. X minus dwa do kwadratu to jest x kwadrat, minus dwa a b to minus cztery x plus dwa do kwadratu, czyli plus cztery. Odjąć. Tutaj mamy a plus b, a minus b, czyli ten wzorek, zatem w wyniku dostaniemy x kwadrat minus pięć kwadrat większe od minus cztery x i minus cztery razy pięć minus dwadzieścia. X kwadrat minus x kwadrat to się redukuje. Mamy minus cztery x plus cztery, odjąć, tak naprawdę dodać, bo minus minus daje plus, dwadzieścia pięć większe od minus cztery x minus dwadzieścia. Zobacz, że to się stronami znosi i mamy cztery plus dwadzieścia pięć to jest dwadzieścia dziewięć, ma być większe od minus dwudziestu. No i co to znaczy? Znaczy x zniknęły, jak mamy x wyznaczyć? No w momencie, jak zniknęły x, a zostały liczby, to musisz popatrzeć, czy ta nierówność jest prawdziwa, czy nie jest prawdziwa. No dwadzieścia dziewięć jest większe od minus dwudziestu, zatem to jest spełnione zawsze. Ta nierówność jest tożsamościowa, czyli ten x, możemy za x wstawić dowolny element, ta nierówność zawsze będzie spełniona, czyli x należy do zbioru liczb rzeczywistych. Jeżeli wychodzi Ci nierówność, która jest prawdziwa, to znaczy, że ta nierówność jest spełniona zawsze. Czyli jeżeli się x zredukują i wyjdzie na przykład jeden większy od zera, no to piszę, że x należą do rzeczywistych. Podpunkt D mamy, teraz pozostałe podpunkty, przygotuję miejsce. Podpunkt E, lecimy dalej. X razy x to jest x kwadrat, x razy minus jeden to jest minus x, dodać. Tutaj stosujemy mm, trzeci wzór skróconego mnożenia, czyli dodać, damy sobie w nawiasie dwa do kwadratu minus x do kwadratu, mniejsze od minus x plus trzy.
I mamy tak, x kwadrat minus x plus dwa do kwadratu cztery minus x kwadrat mniejsze od minus x plus trzy. X kwadrat nam się tutaj znoszą i zobacz, że minus x tutaj też się znosi z minus x i mamy informację, że cztery jest mniejsze od trzech. cztery mniejsze od trzech. Co to znaczy? To znaczy, że to jest kłamstwo, no bo cztery nie jest mniejsze od trzech. Zatem skoro tutaj mamy sprzeczność, coś co nie jest prawdziwe, to ta nierówność nie jest prawdziwa, czyli możemy ją nazwać nierównością sprzeczną i napisać, że x należy do zbioru pustego, albo po prostu nierówność sprzeczna. Podpunkt F. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, ten trzeci, czyli będzie cztery x kwadrat minus jeden, odjąć tutaj wzór skróconego mnożenia, ten pierwszy będzie dwa x do kwadratu, czyli cztery x kwadrat, minus dwa a b, dwa razy dwa x, cztery x, plus jeden, większy od trzech. Tu przemnażasz, czyli masz cztery x kwadrat minus cztery, odjąć cztery x kwadrat, minus minus cztery x to jest plus cztery x i minus jeden większy od trzech. cztery x kwadrat sobie skracasz, znosisz, redukujesz i otrzymujesz tutaj cztery x, które zostawiasz, a minus cztery minus jeden, czyli minus pięć, przenosisz na drugą stronę, czyli piszesz tutaj trzy plus pięć, bo zmieniamy znak przenosząc na drugą stronę. Czyli cztery x jest większe od ośmiu, dzielimy stronami sobie przez liczbę stojącą przy x, czyli przez liczbę cztery. Mamy x większe od ośmiu czwartych, czyli od dwóch. X jest tutaj większe od dwóch, czyli napiszemy, że x należy do przedziału od dwóch do plus nieskończoności. Podpunkt F mamy. Podpunkt G. Tutaj mamy trzeci wzór skróconego mnożenia, a tutaj drugi. Zastosujmy je. Mamy zatem x kwadrat minus pierwiastek z dwóch do kwadratu, zamknąć nawias, odjąć. I tutaj stosujemy drugi wzór skróconego mnożenia x kwadrat plus dwa a b, czyli dwa pierwiastki z dwóch x plus pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa, mniejsze od zera. X kwadrat minus x kwadrat to się znosi. Pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, czyli mamy minus dwa. Odjąć dwa pierwiastki z dwóch x i odjąć dwa mniejsze od zera. I zobacz tak, zostawimy x po lewej stronie, czyli minus dwa pierwiastki z dwóch x mniejsze od dwóch plus dwa, bo przenieśliśmy minus dwa i minus dwa na drugą stronę, czyli tak naprawdę cztery. I mamy minus dwa pierwiastki z dwóch x mniejsze od czterech.
Co z tym robimy? Dzielimy stronami sobie przez to, co stoi przy x, czyli przez minus dwa pierwiastki z dwóch i mamy x, zmiana znaku, czyli większe, bo dzielimy przez liczbę ujemną, od czterech przez minus dwa pierwiastki z dwóch. Dwójka się skraca z czwórką, tu zostaje dwa, czyli mamy z tego dwa przez minus pierwiastek z dwóch. Usuwamy niewymierność z mianownika, czyli mnożymy górę i dół przez pierwiastek z dwóch i mamy dwa pierwiastki z dwóch na górze, a na dole minus pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest minus dwa. Te dwójki się znoszą i mamy pierwiastek z dwóch przez minus jeden, czyli minus pierwiastek z dwóch. Co to znaczy? To znaczy, że x jest większy od minus pierwiastka z dwóch, czyli zapiszemy to jako x należący do przedziału od minus pierwiastka z dwóch do plus nieskończoności. I to jest nasza odpowiedź na podpunkt G. I podpunkt H na koniec. Zobaczmy, co tu się dzieje. Tutaj mamy pierwszy wzór skróconego mnożenia i jeszcze raz pierwszy wzór skróconego mnożenia, czyli będziemy mieli a kwadrat, czyli dwa do kwadratu, czyli cztery, odjąć dwa a b, dwa razy dwa razy x to jest odjąć cztery x, plus x do kwadratu, minus pięć od tego wszystkiego, większe równe od, i mamy znowu pierwszy wzór skróconego mnożenia, czyli będzie x kwadrat minus dwa razy x razy pierwiastek z trzech, czyli minus dwa pierwiastki z trzech x plus pierwiastek z trzech do kwadratu. Pierwiastek z trzech do kwadratu to po prostu będzie trzy. I teraz zobaczmy, x kwadrat się znoszą. Mamy cztery minus pięć to jest minus jeden, odjąć cztery x, większe równe od minus dwóch pierwiastków z trzech x plus trzy. No tak, nieciekawie to wychodzi, ale spróbujemy sobie z tym poradzić, bo tutaj x będzie w takiej nieciekawej formie, już to widzę. Przerzućmy x na lewą stronę, liczby na prawą, czyli będziemy mieli minus cztery x plus dwa pierwiastki z trzech x większe równe od trzy plus jeden. trzy plus jeden to jest cztery. Tutaj wyciągasz sobie x przed nawias, będzie w nawiasie dwa pierwiastki z trzech minus cztery. Zamieniłem kolejność, nie ma to znaczenia. Większe równe od trzy plus jeden, czyli od czterech. I teraz uważaj, musisz sobie oszacować, czy to wyrażenie w nawiasie jest dodatnie, czy ujemne. Pierwiastek z trzech to jest jeden przecinek siedemdziesiąt jeden, czy tam jeden przecinek siedemdziesiąt trzy. dwa razy jeden przecinek siedemdziesiąt coś to jest trzy i pół niecałe, odjąć cztery, czyli wychodzi na to, że w nawiasie mamy znak ujemny. Teraz dzieląc stronami przez to, co stoi przy x, czyli przez ten nawias, my dzielimy przez liczbę ujemną, bo to jest ujemne, jak piszesz na kalkulatorze. Zatem x, zmiana znaku, czyli mniejsze równe od czterech, podzielić na dwa pierwiastki z trzech minus cztery. Tutaj możesz jeszcze sobie u góry wyciągnąć dwa I na dole wyciągnąć przed nawias dwa, gdzie pierwiastek z trzech minus dwa. Te dwójki się skracają, czyli wychodzi, że x jest mniejsze równe od dwóch przez pierwiastek z trzech minus dwa. To jest cała tutaj nierówność. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to zachęcam do lajkowania, subskrybowania i zapraszam też na kolejne lekcje. Do usłyszenia.